Cześć, jesteśmy na Underground Boxing Night. Co to za impreza, powiedz Cezary?
Underground Boxing Night. Właśnie przed nami jest e, piąta walka, e, piąta walka, która myślę będzie tak, tak, tak samo emocjonująca jak, e, jak, jak pierwsza.
Już piąta? Pierwsza, której wygrał Mateusz.
E, to jest w ogóle niesamowity event. Patrz, jaka ćma duża jest, Jezu, aż mnie przestraszyła. To jest niesamowity event pod tym względem, że sporo takich gal ostatnio się dzieje, ale to jest chyba taka gala undergroundowa, bo to jednak trzeba odróżnić te gale freakowe, gale zawodowe od, od tych, tych gal.
Bardzo duża. Takich ulicznych można powiedzieć.
Tak, tak. To jest, powiem ci tak, to jest bardzo specyficzne pod tym względem, że tutaj walczą zawodnicy, którzy w boksie, tak? To jest boks i ciężko to porównać, czy do boksu amatorskiego, czy do boksu tak amatorskiego, czyli olimpijskiego, czy do po prostu boksu zawodowego. Tutaj e, cały czas jest akcja. Widziałaś, jak ten ring wygląda, nie?
Tak, słoma.
Ring jest słoma, to jest, e, przypomina mi te najlepsze filmiki z YouTube'a, takie topowe czasami są w tych trendach w Europie, e, jak oni się biją w, w Rosji właśnie, nie?
A w Rosji ostatnio zrobili właśnie walkę w budce telefonicznej. Prime podłapał i też będzie walka kamerzysty e, i olejnika Lasika.
Znaczy powiem ci, że jeżeli chodzi o te walki w budce telefonicznej, to było takie przysłowie, taki slogan, tak się mówiło, że jak ludzie szli na wymianę, nie uciekali, tylko walczyli po prostu, to była tak zwana ala walka w budce telefonicznej. I już były podchody, żeby to robić dużo wcześniej. W Rosji się udało, no i w Polsce też się uda.
Ale e, walka w budce telefonicznej, czy tutaj, jeżeli chodzi o Underground Boxing Night?
No, uda się walka w budce telefonicznej na Prime, tak? W Rosji się udała. Oglądało się to dosyć niesamowicie. Ja bym chciał zobaczyć na przykład Jacka Murańskiego w takiej budce telefonicznej.
Dlaczego Jacka właśnie?
No, ma taki styl walki. Pokazał, tak, w klatce rzymskiej to pokazał, że ja naprawdę myślałem, że Jacek Murański, znam się z Jackiem już jakiś czas jako dziennikarz.
Uliczny.
Ludzie go nie lubią. Miałem do niego stosunek taki, no jako dziennikarz, rozmawiam z nim i tak dalej, to nie jest jakiś mój kolega, ale e, no myślałem, że gość w tym wieku po prostu po paru ciosach padnie, a on przecież walczył i walczył i walczył.
Myślałeś, że jest leszczem, a daje radę i to całkiem nieźle.
Może lecz to jest mocne słowo, nigdy tak bym nie powiedział o żadnym zawodniku, który jednak wychodzi do klatki, oddaje serce i zdrowie. Eee, ale mocne, no mocny, mocny klimat generalnie.
To bądź moim operatorem, e, pokaż moją stylówkę na dziś, e, ale przede wszystkim walcz.
Już się pokazuję.
Jest...
Dwa do jednego, zobaczysz.
A zwycięzcą piątej walki Underground Boxing Night
Taki... Jest rudy, jest rudy. Zobaczycie.
jest Patryk!
Dokładnie, mówiłem. Łatwo, łatwo.
Narożnik zadowolony?
Nie za bardzo, ale no kurczę, żeby
Co poszło nie tak?
Co było nie tak? Za mało widoku. Za bardzo tam przysięgłem, kład na niego i zabierał siłę, ale...
Jak oceniasz galę?
Fajnie. To jest kocha, które słowo warunki, to jest spartańskie warunki.
Czyli jesteśmy wsparciem. Genialnym komentatorem boksu. My wracamy do was za chwilę, bo ta muzyka nam smakuje pewnie naszą relację.